Ten, ustawkę emotek, bo mam chujowo ustawione emotki. Dobra, możemy grać.
Jestem psem. Jestem psem na smyczy. No bo jestem psem.
Patrz.
Jestem dziś na smyczy.
Chleb.
No bo ze mnie psina.
Chleb.
Chodzę na czterech kolanach, no bo jestem psina.
On tak
I work like a dog just to keep my family fed.
Nie. Nie. To jest...
To jest Kirk, Kirk cosplay, Kirk cosplay.
Kurwa, nie wiem. Nie wiem, to, to, to są jakieś... No ty no nie wiem. Ten idiota widział Adama trzydzieści razy i cały czas się patrzy na jakiegoś boksa. Dziesięcioletniego.
Czemu czemu, czemu to tak śmiesznie?
Nie, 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 nie. Nie, za, nie, umrę zaraz.
Owa!
Umrę, umrę. Uwaga.
Dobra, to jest, to jest, to jest, to jest, to musisz sklipować akurat Adam.
Byłem zatabowany, nie sklipuję tego.
Ty kurwa. Peter Kenke. Śmierdzi bomba. Spokojnie, Roman. And hush little Roman, everything's gonna be alright.
Popierdol.
Połknąłem przypadkowo beka. Jakby nie mogę.
Ale beka. Dzwoni do mnie Future, mówi, że mam oddać hajs za U I Scotty, bo Tiger się zrobił biały. Ken Carson ma vitiligo.
Kurna! Czemu ja tak bekam, jak jestem na kanale?
Oh, I'm so round and gassy. I'm so big.